Hej, cześć, witajcie w moim kolejnym filmie i witam Was w kolejnej części z serii Back to School. I dzisiaj, jak widzicie, mam przed sobą wielką paczkę i ta paczka jest ze sklepu Szal Art, czyli szal dla plastyków. I mam tutaj przybory plastyczne, które kupiłam, bo są mi potrzebne do pierwszej klasy liceum plastycznego. Miałam po prostu wykaz i musiałam nakupować tego wszystkiego, chociaż w tej paczce też przemyciłam parę fajnych rzeczy, które ja sama chciałam. Także po prostu przejdźmy może do odpakowywania. I ja już tą paczkę musiałam otworzyć, bo za taką kwotę, jaką zapłaciłam za to wszystko, chciałam mieć pewność, że wszystko, co miało być, jest w tej paczce. Także, ale odpakuję ją teraz z Wami ponownie. Także zdejmijmy wieczko. I starałam się ustawić telefon tak, abyście widzieli mniej więcej, co ja tutaj robię. Tylko że widzę, że chyba trochę to mnie zasłania. Nie wiem, jak to zrobić, żeby... O, dobra. Mamy tutaj piękne foliki, mamy pełno folii bąbelkowej. O, tak. I otwierając pierwszą warstwę folii bąbelkowej, tak. Także pod pierwszą warstwą folii bąbelkowej znajduje się między innymi medium opóźniające do akryli. Jeżeli jesteście ciekawi któregoś z tych przyborów tutaj, to odsyłam Was do opisu, bo tam znajdziecie wszystkie linki do wszystkiego, więc jeżeli jesteście ciekawi, ile co kosztuje, to możecie sobie zajrzeć w linki. Także odsyłam Was na dół do opisu. Następnie znajduje się tutaj stalówka. I powiem Wam, że jak zobaczyłam tą stalówkę na stronie, to musiałam ją mieć. Dlaczego? Ponieważ to nie jest zwykła stalówka. To jest stalówka w kształcie ręki. I kolejnymi rzeczami są dwa tusze. I są to tusze z Koh-i-Noora po 20 gram, czerwony i czarny. Dalej mamy więcej tuszy. Tylko że to są już tusze, które no już bardziej mnie interesowały, ponieważ są to tusze Winsor and Newton. I te tusze po prostu nie mogłam się tego doczekać. Nie mogłam się tej paczki doczekać właśnie głównie ze względu na te tusze. I jak widać, mam tych tuszy 7. Bo miałam kupić kolorowe tusze, więc uznałam, że zaszaleję, czemu nie. I jakby kogoś interesowały nazwy, to tu mam Gold Metallic Bronze, mam Blue, mam Carmine, mam Pete Brown, Apple Green, Black Indian Ink i Canary Yellow. Dalej mamy takie zawiniątko związane gumkami recepturkami. I co tutaj się znajduje? Zacznijmy od suchej igły, która szczerze mówiąc nie wiem, do czego służy i nigdy się z tym nie spotkałam. Dalej mam dwa pędzelki i to są dwa pędzelki, które dostałam w gratisie. To są numerki 4 i 5. Na pewno mi się przydadzą. I dalej. Dalej mam obsadkę oczywiście na stalówki. Obsadkę na stalówki i ja już jedną obsadkę mam, parę stalówek też mam i właśnie kupiłam jedną obsadkę i właśnie tamtą jedną stalówkę, żeby mieć coś więcej. I mam kredki z Derwenta, bo ja uwielbiam kredki z Derwenta. I mam jedną czarną Derwent ProColor, tą nową. I dalej tak. Może ja je wyciągnę z tej gumki recepturki, uwolnię je. I mam tak. Mam Electric Blue, czyli C320. Mam White, czyli C720. Blue C330. Red C120. Baby Blue C340. Royal Purple. Nigdy nie umiem poprawnie przeczytać Purple. C270 i Cream C010. Także kredki to są Color Soft z Derwenta i jedna czarna ProColor. Ok. Pozbyliśmy się pierwszej warstwy folii bąbelkowej. Także odsłaniamy drugą.
I co się znajduje tutaj? Znajdują się tutaj dwa pędzelki gąbkowe, dwójka i piątka. Dalej znajduje się zestaw węgli z Koh-i-Noora. Dalej mam pędzelek z pojemnikiem na wodę, do którego można też wlać tusz czy farbę. I mam taki jeden large. Dalej mam zestaw pędzelków szczecinowych, czterech, bo nie wiem, czy mi się przyda więcej. W każdym razie zawsze to można dokupić, bo to są zwykłe szczecinowe pędzelki. No i takie cztery wielkości, 8, 6, 4 i 2. Dalej mam, to jest tusz chiński, który ma pojemność 250 ml. I ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Uhuhu. Myślałam, że to będzie trochę mniejsza butelka. No 250 ml to jest. Ogólnie miałam kupić 500 ml, ale doszłam do wniosku, że wolę kupić mniejsze i kupić drugi raz, niż targać tą dużą butlę. Dalej mam zestaw 8... jak to się nazywało? 8 dłut do linorytu. To są dłuta do linorytu, zestaw 8 i wyglądają naprawdę fajnie. Dalej mam linijkę i to jest linijka aluminiowa z uchwytem. Uparli się, na liście było napisane linijka aluminiowa z uchwytem. Nigdzie stacjonarnie nie mogłam dostać linijki aluminiowej z uchwytem i w końcu dostałam linijkę aluminiową z uchwytem. I to jest 30 cm. Dalej mam farby temperowe z Astry, 12 tub po 20 ml. Dalej mam farby akrylowe. To jest firma Phoenix i tutaj jest kolorów 24 po 12 ml. I zostały nam już dwie ostatnie rzeczy. Została nam drewniana paleta, taka zwykła drewniana paleta do mieszania farb. I jeszcze jedna linijka, ponieważ oprócz 30 cm miałam mieć jeszcze 50 cm. I takiej długiej linijki jeszcze w życiu w rękach nie miałam. I pudełko w ten sposób zostało opróżnione. I powiem Wam, że to była moja pierwsza tak wielka paczka, jeżeli chodzi o przybory plastyczne. W ogóle chyba największa paczka. Nie wiem, czy kiedykolwiek zamawiałam większą paczkę skądkolwiek.
Ale powiem Wam szczerze, że rozpakowywało mi się ją naprawdę bardzo przyjemnie. Także to by było już na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Pamiętajcie, że w opisie macie wszystkie linki do tych wszystkich przyborów, do tego sklepu, więc jeżeli jesteście czegoś ciekawi, coś Was interesuje, to oczywiście zapraszam Was do opisu na dół. A ja się już z Wami żegnam i jak zwykle dziękuję Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!